Siemaneczko, dzisiaj będziemy robili yerbatę. Tutaj widzicie może już taki Amanda, to będzie nasza yerbata, polecam ją bardzo. No to możemy zaczynać. Do tego będzie potrzebny, się gotuje woda, kubeczek, bombilla i, i piszcie w komentarzach, co to jest. To dla was zagadka. No i termometr do mierzenia, ile będzie tutaj wody. Ja myślę, że poczekajcie, tak, z wymiarów już będzie. Będziemy teraz yy, nalewali tutaj wodę. Tonia, Tonia. Nalewamy wodę. Proszę. Yy, nalewamy tutaj wodę i wkładamy termometr i sprawdzamy, ile stopni jest tutaj. On wygląda tak i wkładamy go tak. Ja sobie tylko tutaj sprawdzę, a my przez ten czas będziemy nalewali do tego yerbatę. To jest bombilla. Yy, o, no może bardziej tak pokażę. Bombilla z... Przepraszam, z sprężynką. To my może sobie nalejemy yerbatę. Dla początkujących mało nalewa, nasypujemy mało. Mało. Zaraz coś opowiem o tym kubku. Znaczy mało nasypujemy dla początkujących, bo jak za dużo amandy nasypiecie, to jest, bo to jest gorzka, prawdziwa yerbata. Sprawdzamy, ile tu jest. sześćdziesiąt, no to, a my jeszcze tutaj sobie podgrzejemy, bo od sześćdziesięciu pięciu do siedemdziesięciu pięciu musi być. No i teraz tak, nalewam, a jeszcze pokażę, jak to wygląda w środku. Tak to wygląda. No, no i co? No i wlewamy. Trochę mi się rozlało, widzę. No, trochę mi się rozlało, yy, ale będziemy musieli jeszcze nalać, bo to za mało, nie wiem czy nie za dużo, bo jestem początkujący, ale myślę, że nie. Nie, no nie jest źle. Yy, I powiem jak z takim kubeczkiem, bo ja tak mówię, żebyście zgadnęli, jak to się nazywa. Yy, jak, no bo ja wybrałem taki, yy, zaraz o nim coś opowiem, jak będę pił.
Co ona tak robi dziwnie? To poczekam jeszcze aż podgrzeje, a ja coś... To jest bombilla, którą wziąłem sobie z... Yy, z właśnie... sprężynką, bo ona jest najlepsza do wszystkich, yy, do wszystkich właśnie yerbomat. Yerba mata, tak się to nazywa, polecam naprawdę firmę Amanda. I będziemy robili herbatę z niej dla początkujących, jak mówiłem. I to jest kubeczek, to jest drewno, jak widzieliście tam, które jest zrobione z y, Palo Santo, okute drewnem, okute metalem, bo Palo Santo trzeba dbać, a jak wam pęknie, to będzie przeciekało, ale okute to jak pęknie, to nie, właśnie o to chodzi. I mamy jeszcze siteczkiem bombiję z filtrem bombiję. Ta jest najlepsza, bo siateczkiem, bo siatę można już robić, to poczekajcie. Yy, Jezu. Bo po prostu no ta siateczką ona powoduje, że ona powoduje, Tosia, przestań, nagrywam filmik. Powoduje, że to tutaj zalejemy jeszcze trochę. Dobra, pięć minut czekamy. pięć minut czekamy tutaj, aż się to zaparzy pierwsze. A, bo jak się parzy? Parzy się, że najpierw zalewa się właśnie wodę yy, do tego, do tego, no wiecie, kubeczka. Tosia, chodź. I później yy, czekamy pięć minut i znów zalewamy, bo to musi napęcznieć i później znów wlewacie i to jest konkretne już wlanie. Yy, siateczką yy, bombilla jest, że yy, ona jest dobra do pylastych yy, właśnie yy, poczekajcie, no do tych herbat, można tak to nazwać, ale to tak naprawdę to nie herbata. Yy, no i yy, to do herbaty, no. Yy, a z filtrem to się nadają do grubo ciętych, bo one mają taki specjalny filtr i kosztują sto jeden złotych, a to drogo. A ta jest najlepsza, bo to jest do wszystkich. Do grubo, do plastych i tak dalej. Yy, jak przyciśniecie mocniej, to widzicie, to się tak specjalnie ugina, żeby nie przelatywały. Jak chcecie, żeby mniej wam przelatywało fusów, to po prostu to robicie. A jak chcecie, żeby wam moc, żeby wiecie, no ale radzę bez fusów. To, a jak na przykład jeszcze macie z boku, to tak robicie.
I wam się zgina. Yy, to ma końcówkę tak zagiętą. I tak to wygląda bombilla. I, i czekamy właśnie te pięć minut. Polecam wam bardzo taki kubek, bo jeszcze jest klebasa, czy jak tam się to się nazywa, kalebasa, coś takiego. I to jest już specjalny kubek, z którego pili Indianie, bo to wymyślili Indianie, tą yerba mate. I możemy chyba zalewać, moim zdaniem, bo można na trzy minuty, wiecie, tak przeczekać. Tylko że ja potrzebuję naszego tutaj. Uu, o tak wygląda jeszcze raz. Będziemy potrzebowali naszego. Tutaj. O, gdzie ja to robię? No, tu będę robił. Dobra. Yy, zobaczymy, ile tu jest stopni. Zwyższa się, zwyższa, zwyższa, zwyższa. To jest... A, i jak yy, na te palo santo, te palo santo, te drewno trzeba dbać, żeby nie pękło. Trzeba je naoliwiać oliwą z oliwek albo masłem smarować paluszkiem, nie? Yy, ale to po prostu nakładacie na paluch i smarujecie, żeby to wsiąknęło i nie pękło. Yy, zobaczmy, ile tu jest stopni. siedemdziesiąt, yy, tam dwa, trzy. Więc teraz kładziemy to na bok. O. I wlewamy. Wow, pożyło mnie. Jezu! I trochę przesadziłem, ale to nic. Przepraszam, że taki brud jest, ale muszę je niestety wyczyścić, bo mi się rozlało. O Jezu. Dobra. Yy, Stawię to do tyłu. Teraz wam pokażę, jak to wygląda. To odstawiamy sobie gdzieś. Ja chowam tutaj do szuflady. Mm. Yy, to jest nieprzydatne. Tutaj wylejemy może. Dobra. I teraz wkładamy naszą bombiję. I sprawdzamy, czy nie za dużo wsypałem. Czekajcie. Tak średnio. Ym, takie zasypanie może pięć razy działać, więc to dużo. Yy, polecam jeszcze raz firmę Amanda i chyba kończymy. A jeszcze wam miałam pokazać z góry. Gdzie to wygląda tak z góry. O, to jest słoneczko. Tak.
Czekajcie. O. No i co? Elo.